To pan jest drugi.
Nie mogę być drugi, bo jestem pierwszy. A bardzo mi się śpieszy.
A mnie się jeszcze bardziej śpieszy.
A mnie to się normalnie strasznie śpieszy.
A bardzo? A na kiedy był pan umówiony?
Na teraz.
A ja na jeszcze wcześniej.
Skoro był pan na niej, to już na litość chce nas wziąć.
Chyba pana, bo moim wypadek.
Akurat. Znam te śpieszy. Nic z tego.
Trzeba umieć znosić ból. Mnie też boli.
Pana boli, pana boli, pana co najwyżej szczypie, bo by pan tyle nie gadał.
A pan to milczysz.
Ja gadam oszczędnie i bogato w treść.
Tylko ta treść niepewna.
To pan głupoty gadasz.
Co, ja? Pan nawet nie odróżniasz głupoty od mądrości.
Co, ja?
Proszę panią, proszę panią!
O, co się pan rękę trzeba reanimować.
Może najpierw ułożyć w odpowiedniej pozycji.
To oczywiste.
Ale pan tego nie zrobił.
Jak miałem to zrobić, jak pan to... Nie tak!
A jak?
Całkiem inaczej.
Jak inaczej, jak inaczej? Panie, ja byłem na szkoleniu.
A ja, panie, prowadzę szkolenia.
Ja byłem na szkoleniu jako obserwator z ramienia kliniki.
A ja szkolę obserwatorów. No i co?
Wie pan co? Może sprawdźmy, czy żyje.
Co jest, do nieba poszła?
Jest jeszcze jedna opcja.
Jakby pan tyle nie gadał, to już bym tam był.
Pan by pierwszy tam wszedł, to ja bym pierwszy wszedł.
Nie, nie, to ja bym pierwszy tam był.
Akurat!
Sam se pan akurat!